Pomorska Telewizja Narodowa, Sławomir Ziembiński. Jesteśmy przed drzwiami Miejskiego Rzecznika Konsumentów, Miejski Rzecznik Konsumentów Agnieszka Iwanowicz. My wchodzimy do środka. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa się kłania.
Dzień dobry, Agnieszka Iwanowicz.
Pani Agnieszko, my tu przyszliśmy do Pani, bo chcielibyśmy się dowiedzieć w imieniu widzów, co idąc do Pani, do rzecznika, tutaj mieszkańcy Gdańska, czy tylko Gdańska, czy inni mogą się uzyskać jaką pomoc w dziedzinie no, jakichś spornych spraw, no bo to jest sprawa konsumencka, tak? Mogłaby Pani powiedzieć nam, jak to wygląda, jakie są zasady współpracy z Panią i podejmowania jakichś tam działań wspólnych. Poszkodowanymi.
Oczywiście jest rejonizacja. W każdym mieście i w każdym powiecie działa rzecznik konsumentów miejski bądź powiatowy, więc każdy konsument zgodnie z miejscem zamieszkania może się zwrócić do swojego rzecznika z prośbą o podjęcie działań interwencyjnych lub po prostu, aby udzielić jakichkolwiek informacji prawnych. Jeżeli chodzi o działania rzeczników konsumentów, rzecznik może podejmować działania interwencyjne, jeżeli doszło do naruszenia przepisów. Zostały przekroczone ustawowe terminy, przedsiębiorca uchyla się od swojej jakiejś ustawowej odpowiedzialności. W takiej sytuacji konsument może do każdego rzecznika złożyć wniosek zgodnie z miejscem zamieszkania, tak jak mówiłam wcześniej, i rzecznik, jeżeli widzi naruszenie przepisów, występuje do przedsiębiorcy o wyjaśnienia.
Właśnie, a propos, jak wygląda to właśnie to występowanie i co Pani robi w tym temacie i jak to jest skuteczne, czy na ile procent uzyskuje Pani pozytywną dla poszkodowanych decyzję w tej sprawie?
Działania rzeczników oczywiście są polubowne. Rzecznik nie ma uprawnień, aby przeprowadzić postępowanie dowodowe. Również nie ma takich uprawnień, aby nakazać przedsiębiorcy. To jest już rolą sądów.
Może Pani mediować tylko.
To jest na zasadzie mediacji, z tym, że to nie jest rozmowa z przedsiębiorcą. Po prostu rzecznik z urzędu występuje na piśmie. Natomiast skuteczność jest duża, większość spraw jednak udaje się załatwić pozytywnie dla konsumenta.
Rozumiem. W jakich godzinach jest otwarte Pani biuro i jak się z Panią spotkać, bo pewnie kolejka duża?
Biuro Miejskiego Rzecznika Konsumentów działa w poniedziałki i czwartki między godziną 8 a 16 oraz w środy w godzinach między 10 a 17. Natomiast najbezpieczniej jest się umówić. Biuro liczy sobie zaledwie 3 osoby, to jest całe 2,5 etatu, a konsumentów w Gdańsku mieszkańców mamy bardzo dużo.
Czy trzeba się umawiać na miejscu, czy można telefonicznie? Może Pani poda numer telefonu, maila?
Najbezpieczniej i najszybciej telefonicznie pod numerem telefonu 323 70 11.
No dobrze, dziękujemy pani bardzo.
Dziękuję również.
No i zapraszamy naszych widzów do korzystania z tych usług.
No i życzymy satysfakcji z podejmowanych interwencji z klientów, jak i pani.
Pani również zaprasza.
Ja zapraszam i satysfakcja jest. Jeżeli można pomóc konsumentowi, to jest bardzo duża satysfakcja.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Wesołych świąt.
Nie wiem, do której patrzyłam.